Twoja jasna strona po polsku na podstawie Brickside tłumaczona na polski. Chińskie kobiety mają reputację znaczącej sekrety młodości i piękna. Słusznie na wschodzie określane wieku kobiety po wręcz niemożliwe, ponieważ większość kobiet wygląda na nastolatki lub 20 lat. Więc jak to zrobić? Radzą sobie z tym, czym zachowanie Chinek różni się od naszego i sprawia, że wyglądają młodo i świeżo przez tak długi czas. Rozwiążmy oto 12 nawyków, które pomogą Chinkom pozostać młodymi. Chinki wydają ogromne sumy pieniędzy na produkty kosmetyczne. 300 USD czy 300 dolarów lub więcej miesięcznie, co ciekawe wolą marki koreańskie lub japońskie od chińskich. Jak wiele elit i drogich Europejczyków. Chińczycy nie sprawili temu ich kobiet. Chiny są tradycyjne, zorientowane na długotrwałe związki, dlatego zachodnie określenie seksowność zastępuje się tutaj pięknem, a piękno to przede wszystkim rysy twarzy, duże oczy i małe usta. I oczywiście jasna karnacja. Chinki robią prawie wszystko, aby uzyskać sprawny kształt dzięki filtrom przeciwsłonecznym, a w białej ziemi, radykalnych maseczkach na całą twarz. Nie tylko zachować kolor skóry, ale także szczerze chronić skórę przed promieniowaniem ultrafioletowym. Gdzie indziej ludzie są gotowi, papier jest w toku i jest już za liczbą dziesiątą. Jeśli chodzi o kulturę ciała, chińskie kobiety są w ogólnoświatowym trendzie odchudzania. W rzeczywistości każdy, kto nie jest chudy, jest uważany za pulchnego, tak jak na przykład Charlize Theron była uważana za obszerną damę w Chiny, jednak nie wstydem w Chinach przyznać, że lubisz ją. Numer 9. Pulchność nie jest zła, nawet urocza, ale nie nazywaj chińskiej kobiety silną, robisz wrogom będąc pulchną lub pulchną jest kobieta i urocza, a bycie silnym cechą męską i blisko zniewagi dla kobiety. Numer 8. Chinka powinna być słodka i urocza w każdym wieku, jak stała mała księżniczka. Że to osiągnąć przez parę pasów testowych, to w domu, zwłaszcza różowych tych zwierząt do ubrania i dodatkach i tak to w każdym wieku możemy nosić tego rodzaju rzeczy. W wieku 30, 40, 50 lat i tak dalej. Straszne chińskie panie często noszą jasne i urocze ubrania. Numer 7. Plan dnia jest święty. Chińczycy wstają wcześnie, kładą się wcześnie do łóżka i po obiedzie zemrzą się obowiązkowo. Całe Chiny jedzą śniadanie, lunch i kolację w tym samym czasie. Nawet jeśli umawiają się na spotkanie, nie mówią dokładnie, zamiast tego mówią po obiedzie.
Numer 6. Każda Chinka wie, które jedzenie jest dobre dla kobiet. W danej porze roku takie jedzenie jest zwykle, które czyni się piękną i urodzajną, imbir, czarny sezam lub jojoba. Też wolą czarny, nierafinowany cukier, tak czarny, nie brązowy. Numer 5. Odwróciły się od czekolady i słodyczy. W ogóle Chinki wolą słone lub pikantne przekąski, również jedzą dużo warzyw i ziemi, co również jest dobre dla ich sylwetki. Po czwarte, uwielbiają robić selfie i uwielbiają publikować swoje zdjęcia w chińskich sieciach społecznościowych. Wszystkie dziewczyny w Chinach wiedzą, że aby zrobić dobre selfie, przychylić telefon i trzymać go nieco nad sobą. Każdy chiński smartfon ma wbudowany filtr aparatu, który automatycznie koryguje wszelkie niedoskonałości i sprawia, że oczy są większe i ciemniejsze. Jest to jeden z powodów, dla których chińskie dziewczyny są uważane za tak ładne. Numer 3. Że zawsze zakrywają górną część ciała, że mogą nosić mini spódniczkę i to byłaby nawet mniejszy dekolt, można uznany za skandal. Każda szanująca się dziewczyna ma super och tradycyjne stroje, aby uwodzicielsko obcisła sukienka. Pewna restauracja w gym wymyśliła pikantną, dają 20% zniżki, jeśli odległość między kolanem a rąbkiem spódnicy dziewczęca ma co najmniej 3 cale. Jeśli dama jest tak odważna, że nosi spódnicę, która ma 13 cali nad kolanem, rabat staje się 90%. Numerem 2. Drugim największym wrogiem po słońcu jest zimno. Chinki piją tylko gorącą wodę, a niektóre z nich nigdy nie jedzą lodów. Strach przed wpuszczeniem zimna środków sprawia, że prysznica. Miesiąc po porodzie zamiast wygrzewać się w imbirowej wodzie. Numer 1. Matka noworodka pozostaje w łóżku przez miesiąc po porodzie. Ta ciekawa tradycja Chinek nazywa się Zuo US, co oznacza, że 6 razy w miesiącu nigdy nie wychodzi się owiniętą w najcieplejsze ubrania podczas pobytu w domu z dzieckiem. Opiekuje się albo jego matka, mąż, krewni lub specjalna osoba. Uważa się, że kobieta traci ogromne ilości podczas porodu i może wyzdrowieć i wyleczyć dolegliwość, którą miała przed porodem, tylko wtedy, gdy je zażyje w prasie. Wreszcie piękno chińskich pań, aby było je wspierać, czuć się atrakcyjnie i kobieco, a ich mężczyźni zasługują na uznanie za to, że nie ma na świecie, których kobiety są, jesteśmy pod opieką i rozpuszczeni całkiem o innych tradycjach kulturowych, tak jak po prostu zasubskrybuj kanał, aby pozostać po jasnej stronie życia.